Wróciliśmy. Jesteśmy z powrotem. Tydzień później.
Jest na albo sportu zjarany.
Tak.
Lecimy, chłopaki.
Lecimy. Te same zasady, czyli 6 powtórzeń, nie więcej. Krótki ruch, niepełny wyprost i robimy pełne kopyto. Nie zrzucimy ręcznika. 200. Pomału coś tam się zaczyna dziać. Przechodź na full pas. 2.
Nawet kolega nie ma ciepłych kolan, w ogóle nie czuje tematu.
3. 4. Oszukuję. Nie lubimy takich oszustów.
Rękami robię, tylko nie widać.
To nie za mocno, bo wtedy bardzo wywala i nie widać.
Cienkiemi drogami.
Tak, zawali, bo jest za duże napięcie. To ma być średnie. Średnio ściągnięte. Wszystko idzie pomału.
360 na okrągło, jak to mówią.
Trenerze, czy to jest zdrowe?
Jest.
Dobrze, to robimy.
Jak można sprawdzić samego siebie, jak się nigdy niczego nie spróbuje? Nie mówię, żeby robić to często, ale
Trzeba pokonywać własnego siebie, żeby zdobywać nowe możliwości.
super. Leci. Bez śniadania. Teraz się zrobiło ciekawie. Już więcej bym nie zakładał, jak te dwa i koniec. To już jest taka... I tak jest pod sufitem. Tak. Jak będzie.
Nie, nawet bym nie próbował. Jakieś granice, wiesz.
400 i teraz będzie to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli 420 dla wtajemniczonych.
Waga kurczaka 72, 4.
72 i 4. Atakujemy 420 kg. Już więcej się nie da założyć. I lecimy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. No. I come on. Lecimy. Nie, no nie odnosimy. Ostatnio też nie odnieśliśmy. Niech noszą. Tak, no kulturalnie.
Nie rozwalamy, bo ta siła.